Ohayo mina, watashi wa Lukitakino, a dzisiaj zagramy sobie nasz, to będzie ósmy albo dziewiąty odcinek z gry PATAPON trzy. Wybaczcie mi, nie pamiętam kolejności odcinków, ale za to pamiętam, na czym stanęliśmy. A stanęliśmy dzisiaj na Wieży Czystości. Wow, robimy sobie ją. Arcybies Czystości. Wieża Czystości, Arcybies Czystości. Wszystko jedno. Tu są nasze statystyki naszej armii. Tutaj też rozwijam, więc... A. Tutaj nie pozdobywałem raczej takich bardzo nowych rzeczy. Poza tym to to mogę wziąć. No i poza tym to nic nie mamy, więc... Yy... Więc zacznijmy. Let's go. Dobra. Ehm, co tarcza... Ta twarda osłona naładowanej obrony. Okej. Dawno nie grałem tutaj w Patapony. Też to zauważyliście chyba, bo nie, ba- nie było dawno odcinków. Bo zacząłem grać w Patapony na telefonie i się wciągnąłem. I powiem wam, jak gram w Patapony na telefonie, to zacząłem grać Yumiyahą, czyli łucznikiem, to gra jest strasznie ciężka. Żeby przejść poziomy na, pię- na piąty poziom trzeba mieć ósme. A tutaj właśnie odwrotnie idzie, bo Tondenga to jest tank. On wszystko niszczy. Jeszcze mi się takie bronie trafiły na start, ładne. Dobra. Bum. Okej. Okay. Jak chciałem przejść ten poziom, na, w sensie arcybies czystości, wieżę czystości, to na telefonie musiałem mieć Yumiyahą poziom dwunasty chyba. A tu mam dziewiąte. Smutne. Zobaczymy, czy na drugim piętrze, bo jest tam taki duży golem yy, mroźny i dwa smoki, ale czy ten, czy tego mroźnego golema załatwię, kurde, w parę chwil? Jeżeli tak, to okaże się, że Tondenga jest naprawdę break postacią. Albo Yumiyaha jest taką złą postacią, nie wiem. A może być jedno i drugie. Okej. A za ile bije Tondenga w tej obecnej chwili? No tak za dwa tysiące, za trzy bym powiedział. No za cztery. Czasami za dwa, czasami za cztery, więc Yumiyaha bił za osiem. A mimo to przegrywałem. Trochę zrąbałem to. Ojojoj. Nie rośnij. Dobra, tam jest golem.
Okej. Idziemy. O, idealnie i do nas. Zobaczymy, czy Tondenga go zrobi w parę chwil. Mhm. Tondenga jest break. Ja na nim, jak, jak gram Yumiyachą, to mi połowa teamu umarła na nim. A miał trzy poziomy wyżej niż Tondenga. Więc well. What could go wrong w naszym trzecim sezonie? Gdzie będziemy grali Yumiyachą. Zawsze pozostaje Loson, który też tam jest trochę słaby na początku. Najłatwiej chyba pójdzie w tym sezonie. Yarida będzie taki... On, on będzie na początku kozacki, a potem będzie taki średni. A ten... Ta teraz był średni na początku, a, a, a teraz kurde rozwala wszystko, a Yumiyacha jest, śred, jest, jest słaby bardzo i potem jest średni. Więc... Więc tak. Tak to wygląda mniej więcej. Sprawdźmy, czy go zbijemy na jedną tą. Oj, chyba nie. E, e, nie zbijemy go. Mm, nie wyszło. A, nie zdążył się schować. Idziemy. Okej. O, klucz. Mamy trzy klucze, wow. Okej. Mhm. Tak z czystej ciekawości. Mamy zapauzowanie gry, idealnie. A mamy... Nie, to było... Nie możemy się cofać. Kurczę, szkoda. Ale mamy spauzowanie gry. To mi się bardzo przyda. Bo poza odcinkiem przyszedłem i, i zdobyłem tamtą nutę. I mam zapauzowanie gry. Dobra. Kolejny poziom. Here we go again.
Tutaj chyba bossem jest ten robot wielki. Ten kolos mechaniczny. Dobra. No i zobaczmy, czy ten smok łatwo pójdzie, czy nie. Yumiyaha go miał na parę strzałów. Na parę celnych strzałów. A, a jak Tondengę? Sprawdźmy. No. On ma notebook. Notebook robi wie- bardzo dużo. I przez to, że tak go odrzuciłem, to mnie nie, on mnie nie dosięgnie stąd. Albo tak jedna dziesiąta ataków tutaj dojdzie. Więc to jest też taktyka. To ze stamtąd Denga atakował. Dobra, i teraz powinniśmy skończyć. O ile się nie mylę. Tak. Uda się cofnąć? Aj, dostali. I też ogólnie łatwiej jest grać, jak się ma dwóch tanków. Jak się gra Yumiyahą, to on jest z tyłu dosłownie, on jest najdalej. I trudno grać na jednego Tondengę, jak się walczy ze wściekłowilkiem. Dobra. To jest golem? O nie, salama... O Boże. Mam teraz... Widzę, jaka jest wada nieprzybliżania ekranu. O nie. Ona przeżyła. O Boże. O, to mnie dosięgnie chyba. O nie. Dobra, cofajmy się, bo ten... Bo konnica tu by jeszcze podeszła jeszcze i by umarła. A konnica jest tu dobra. Dobra. Teraz będzie ten duży smok. O Boże. Palec za gruby. Kliknąłem dwa guziki. Nie, to jest golem teraz. Nie, smok. No i to będzie ten duży smok. Już zobaczymy, na ile zejdzie. Bo on był bardzo pancerny. No! Tutaj też jest pancerny. Nawet chyba bardziej. Znowu bakujesz go jeszcze raz? E, nie. Okej.
Dobra, bijcie go. Tondenga notebackuj. A już maksymalny notebook. Dobra. O, jaki unik. Idealnie. A, silver chest. A, good. Wolałbym golden, ale już mam jeden, więc nie będę dramatyzował. I za tą walkę też jest diamentowa skrzynka, żeby nie było. Za każdy arcybies jest. Jeżeli się go przejdzie pierwszy raz. O, i tu jest ten golem. Tak? Nie. Tu jest salamandra, potem jest golem. A zone-shotujmy ją. Przyjdziesz tu? Nie, oto konnica cię walnie przynajmniej. Bum. O kurde. O nie! Będziesz, będzie w zasięgu teraz? Nie. Konnica by ją zabiła, jakby chciała. O, jeszcze, o nie. Tego się nie spodziewałem. Dobra. Czy to ma zasięg taki? Chyba nie. Tym razem chyba nam się uda ujść z życiem. Nawet nie będę uciekał. No, chyba się, tak. Nice. Dobra, idziemy. To będzie dźwignia kolejna? Tak, i potem będzie golem. Czy to będzie pierwsza, pierwszy raz, kiedy umrzemy? Czy będziemy nadal niepokonani? O, o, o. Nie fajnie. Akurat tutaj to nie, nie wyszło tak, jak miało wyjść. Dobra. I golem. Patrzcie, jaki on jest kurwa wielki. He's big. Nie widzę, co on robi. O, będzie atakował, tak o. Ja wolę uciec. O, idealnie. Okej. Tego się nie spodziewałem, że to się zamknie od razu, tak o. Nie no, chodźmy do niego. Jesteśmy tondengą, kurde. Jesteśmy break. Dobra, idź. Idźcie, żeby nas nie zamknęło, dobra. O Boże, dostanie tondenga w twarz. Uuu, mocno dostał w twarz, bardzo mocno, oh shit. Dobra. Ale, uuu, on też dostaje. Eee? Tamten, jak grałem Miachą, był o wiele trudniejszy wtedy. Golem. On już pół zdrowia nie ma.
Dobra. E, it's too easy, dude. Oj, oj. Tu akurat dostanę w twarz. Ten nega zginie? Nie zginął. Okej, ma dużo zdrowia. Okej. Okay. Tutaj na pewno ta walka prościej poszła niż jak grałem Yumiyahą. Klucz. Mam cztery klucze, na co je wydam niby? Mogę jakoś użyć nad, nadprogramowo? Jakiś diamentowa skrzynka to jeden klucz? Fajnie by było. Dobra. Bum. Złota? Skrzynka? Żadna. No nie. Myślałem, że jakaś będzie za tego golema. Ładnie go pokonałem. A tu nic. No trudno. Dobra. I będzie os- będzie boss. Tak. O, boss z arcybiesu męstwa. Nie, arcybies czystości, przepraszam. Tamten był męstwa, ten jest czystości. Jest brama bossa? Jest. <laughs> Czy będzie, czy będzie dialog jakiś? Pewnie. I, i, i ta idealna muzyczka. Błagam, zróbcie cover z tej muzyki. Żeby była po prostu taka oddzielna, bo ja tą muzykę uwielbiam. O, ma znak łuski. Bzz, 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 pipit. Zbudź się, Gorenie, o kamienny gole, Goliacie, otwórz na mnie swą pięść i zdepcz nędzne patapony. Tak, to ten Goliat mecha. Nie lubię go. Ma ten laser zrąbany. O właśnie. Przed tym laserem się nie da uciec. Więc muszę się na niego po prostu bronić. Miejmy nadzieję, że on mało zadaje ten laser. Pamiętajmy, że mam dziewiąte poziomy, a nie dwunaste, więc wtedy mało zabierało. Teraz pewnie będzie zabierać więcej. Aczkolwiek mam tanki. Nie wiem, jak to się potoczy dosłownie. Mogłem go notebackiem traktować. O Boże, jak mu mało zabieram. O, już. E, co? E, widzicie, e, co? E? Co? Pff, co to ma być? Gdzie jest boss? Gdzie jest ten boss? Halo? Pokażecie mi tego bossa? Bo to jest chyba jakiś, nie wiem, jakiś przed, przedbossie.
Aż screena zrobiłem tego przed bossa. Będzie na miniaturkę. Ale to było dziwne. Myślałem, że będzie trudniej. Ale umówmy się, on jest break, Tondenga jest break. He's damn break. Mam trzy klucze w zanadrzu jeszcze. Dobra. Diamentowa skrzynka? O, jest! Co będzie? Ko- ko- kolejne na, na, na ramienniki? Kronosa? Plus dwa. Jak tak, to się zdenerwuję. Ja bym chciał jakiś młot do Tondengi. Jest, dobra, przeszliśmy. Wow! I akurat się zmieściliśmy w bardzo ładnym czasie szesnastu minut i dwudziestu pięciu sekund. Jej. A to skrzynka z dzie- na dziewiąty poziom, o kurde, mam na, najwyższy poziom ma ta diamentowa skrzynka. Dobra, pierwsze. Ognista tarcza plus dwa. Ognisty miecz plus trzy. Lodowy, lodowa lanca plus dwa. Tego to zostawimy. Um, ognista peleryna P Z plus trzy. U. Zatruta halabarda plus pięć. O, co? To mi wyszło ze srebrnej? Ciekawe. Mroźna halabarda Hilkingi plus jeden. Ze złotej co wyjdzie? O, wow. Egida plus cztery. Tarcza dla barana z tarczą, którego nie używam. I diamentowa, co będzie? Jest! Jest! <laughs> O tak! Najlepszy młot do Tondengi! Fuck yeah! Dobra! O! O damn it! Dobra, wygraliśmy grę. O, dziękuję! Kto mnie wysłuchał? Ten, kto mnie wysłuchał, bardzo mu dziękuję, że... Dziękuję twórcy gry, że daliście mi najlepszą broń do Tondengi w grze. Dziękuję wam. Wow. To było dobre. O, dodaj mi miejsce dwa też. Halabarda. O, o, temu damy tu... Chociaż nie wiem, chyba ten młot jest lepszy niż ta halabarda. No zobaczymy. Wow. Dostaliśmy najlepszą broń w grze. Cutscenka? Jest. Ach, więc to ty pokonałeś arcybiesa czystości. Hmm. Jak poszła bitwa w wieży czystości? Jak bułka z masłem trudna, ale się opłaciła, niezwykle ciężka. Była pff, no łatwiejsza niż bułka z masłem. Była łatwiejsza niż sama bułka, niż samo masło.
Shahzam, miło słyszeć, że wszystko idzie ci jak z płatka. Pamiętaj jednak, by nie lekceważyć wroga. Dude. Dokąd udamy się teraz? Tędy dotrzemy na spowite mgłą wyżyny zwane płaskowyżem ulotnej pychy, gdzie króluje arcybies sprawiedliwości. Na początek trzeba pokonać przełęcz Swanki. Nie zapomnij o ekwipunku odpornym na ogień, przydać się na pewno, Shahzam. Na przykład lodowa tarcza. Wkrótce zmierzysz się z kolejnym mrocznym bohaterem. Zachowaj czujność. Kolejny mroczny bohater? O nie, o nie. Tylko wiecie co? Niech mi, niech ten mroczny bohater przyjdzie. O Boże, mam jeszcze to. O nie. O nie, to z tym wygląda. O Boże! Co to jest? Oh god damn it, a to? O kurde, nie, ale to wygląda już. O Boże, nie, to źle wygląda. A ten miecz najlepszy w grze? Wow! cztery tysiące obrażeń. Oh well. To zadawało dziewięćset, to zadawało osiemset, to zadaje... Jezus, jaki on wygląda. Ja, no nie, no. Teraz to tylko zwiększać obrażenia, no nie. I o ile to zwiększa? O tysiąc. Zwiększa sobie obrażenia. Ehm, coś tu zwiększa obrażenia jeszcze? A to niewiele zwiększa, to nie, to nie chcę. Może zabierać zero, lol. Więc to jest też podchwytliwe. Temu damy odporność? Nie. To zostawimy. Temu damy chyba. O. Temu damy to na bank, bo to jest o wiele lepsze. Aczkolwiek to jest jeszcze lepsze. To zostawimy. Um, a dajmy mu to. Tu zostawmy. No i do tego nic nie zmienimy chyba. No. Ale ten Tondenga, nie! Optymalizujmy. Ognista tarcza. Czy ona mi zwiększa obrażenia? Ne, nie. Wiecie co, ja będę iść własnym buildem. Ten build nie wydaje mi się taki dobry, który mi proponuje gra. To jest dobre, z tym się zgadzam, z tym się zgadzam, z tym też, z tym też. Ale się nie zgadzam z tym. Um, I się nie zgadzam z tym, na pewno się nie zgadzam. Hmm. Bo to mi zwiększa obrażenia, co nie? O, nie dowiem się. Dude. No nie dowiem się. Czy to zwiększa obrażenia? Chyba, że... O, dobra. Zwiększa, y, który zwiększa odporność i obronę. Um, wiecie co? A nie, to jest to, dobra. A to? Halo?
Coś się zepsuło. Nie mogę wybrać rogu. O, dobra. Um, wielu kilometrów nadchodzą wieży, wieży, da, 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 przez wojnę większą nadchodzą bitwę. Jego potężny zew przenika każdą baterię i słychać go w kilometrów. Um, nie no, to jest chyba lepsze. Mimo wszystko. Dobra. Nasz Tondenga wygląda epicko, więc ja się z wami żegnam. To był na tyle, to był Arcywiec Czystości. A w następnym odcinku robimy sobie... Um, no nie no, to zrobimy. Cerber na przełęczy. Ale Boże, ten Tondenga wygląda... Mm. I legendarny młot dostaliśmy, najlepszy. I to jeszcze z upgrade'em plus... Plus ile? Plus sześć? Plus pięć. Tor. Dobra. Ja się z wami żegnam, to było na tyle. Trzymajcie się. Sayonara mina i cześć!